Pewnie bym o tym w ogóle nie mówił i zostawiłbym go na boku, bo jest to postać marginalna. Po prostu trudno jeszcze brać się za kogoś, komu Pan Bóg oszczędził tych fałd, które powinny być w tej części głowowej i powinny służyć do myślenia, gdyby nie jego jedna szczególna wypowiedź. Otóż on raczył o mnie powiedzieć tak, że jego przodkowie moich przodków to trzymali w czworakach. No hrabia przez CH. A teraz krótko i konkretnie o dwóch takich, którzy przez kilka lat usiłowali wspólnie związać koniec z końcem. Nie wyszło, ale oni dalej są, istnieją. Ludzie co jakiś czas przysyłają mi fragmenty jakichś nagrań tych dwóch osobników, które także dotyczyły czy dotyczą mnie. Chodzi oczywiście o niejakiego Maryjana Kowalskiego, geopolityka, stratega, historyka, historiozofa. Wszystko właściwie można mu przypisać, co najlepsze, wszystkie cechy, co jak na wykształcenie podstawowe, to jednak bardzo dobrze o nim świadczy, że człowiek się rozwinął, pokonał tę barierę wykształcenia i stanął ponad wszystkimi innymi pełnymi wykształconymi. Drugi z nich to jest osobnik, który nazywa się Paweł ZYGMUNTOWICZ Chojecki, zwany też również pastorem, bo tak sam się nazwał. I oni ten koniec końcem wiązali, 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 nagrywali. Coś nie wyszło, czyli okazało się, że jaki polityk, taki pastor. Jaki pastor, taki polityk. Nic więcej od nich wymagać nie trzeba. Mówię o tym dlatego, że w jednym z nagrań Maryjan Kowalski powiedział o mnie tak. Kolejna gwiazda rock'n'rolla, pan Leszek Żebrowski. On się lustruje dłużej niż Wałęsa. Ja się pytam, co stoi na przeszkodzie? Coś może stoi i tu straszy. Nie strasz, nie strasz, bo się, już nie zacytuję, ale to jest właśnie styl Mariana, który kiedyś powiedział wprost do kamery, że właśnie zeszczałem się w spodnie.
Właśnie zeszczałem się w spodnie.
To jest ta maniera i ten poziom człowieka na poziomie. Byłego kandydata na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Co stoi na przeszkodzie? Nic. Można iść, sięgnąć do dokumentacji, poprosić kogoś, kto się zna, kto umie czytać i jeszcze w dodatku ze zrozumieniem i się wielu rzeczy dowiedzieć. Skoro człowiek tego nie zrobił, to nie wie i nie rozumie. A ja polecam. Może jakby się wybrał, to też na ergonomię by trochę wpłynęło, kończyny by mu się rozwiązały, nóżkami by szybciej przebierał i tak dalej. Twierdzi, że miałem dostęp do PZPR-owskich archiwów w latach 80. po stanie wojennym, co jest oczywiście nieprawdą. Są to proste zmyślenia prostego człowieka, ale być może jakichś naiwnych na to złapał. A później w Urzędzie do Spraw Kombatantów weryfikowałem kombatantów podziemia niepodległościowego, co także jest częściowo, bardzo znacznie Częściowo nieprawdą, bo ja weryfikowałem, ale tych kombatańców Gwardii Ludowej, Armii Ludowej, Ludowego Wojska Polskiego, Urzędu Bezpieczeństwa, Informacji Wojskowej. Natomiast incydentalnie, na marginesie, także weryfikowałem tych, którzy brali udział w podziemiu niepodległościowym, czy w okresie wojny i okupacji, czy też w okresie tych pierwszych lat powojennych, czyli powstania antykomunistycznego. Ale główną dziedziną mojej pracy i moich zainteresowań była weryfikacja starego ubeckiego układu, tak zwanego Zbowidu. Tu znowu pan Maryjan Kowalski strzelił, tak jak to on strzela. Nie wiem, nie powiem czym i w co, ale całkowicie nietrafnie. Czyli istnienie całej tej narośli ubeckiej, komunistycznej na pojęciu kombatant przypisuje mnie, że to jest moja wina. Jaka moja wina? Ja nie byłem w Zbowidzie, nie weryfikowałem, nie przyznawałem im uprawnień. Jeśli pan Maryjan Kowalski ma jakieś tego typu informacje, powinien to ujawnić, co więcej, nawet zgłosić do prokuratury, co ja narobiłem. Tego nie zrobił. Ja kwestionuję pana Żebrowskiego cały dorobek, który głównie się opierał na krytykowaniu Michnika. To jest tak łatwe w naszym środowisku, jak strzał z rewolweru do stodoły z 20 kroków. Kroki są różne. Nie wiem, jaki krok, za przeproszeniem, ma Maryjan Kowalski. Nie wiem, to było, ile to by było te 20 kroków, ale porównanie jest oczywiście całkowicie nietrafne. Jeśli kwestionuję cały mój dorobek, to najpierw powinien się z nim zapoznać. Ja o Michniku napisałem, nie tylko o Michniku, tylko jedną książkę, dotyczyło to konkretów, czyli Powstania Warszawskiego, gdzie Gazeta Wyborcza piórem i Michnika, i jego cyngli uznała, że powstańcy warszawscy mordowali Żydów, akowcy i NSZ-owcy. To jest oczywiście nieprawdą, wykazałem to w tej książce. Książka miała kilka nakładów. Myślę, że zrobiła jakieś wrażenie, bo to jednak była także podstawa warsztatowa do tego, jak badać dokumenty, jak szukać, jak je analizować, jakie wnioski z tego wyciągać. No ale on oczywiście wszystko kwestionuje. On wie lepiej, czyli prawie że profesor humoris albo honoris causa Marian Kowalski wie lepiej. Żeby z panem Marianem Kowalskim debatować, to trzeba pół swojego życia spędzić na działalności społecznej i politycznej. Na swój koszt, co miesiąc ujawniać dochody, wystartować x razy w kampaniach wyborczych, to usiądziemy do stołu. Startował, startował i przestartował. Co osiągnął? Z tego co wiem, to albo niewiele, albo nic. W innych nagraniach cały czas pojawia się ten motyw, że byłem ruskim agentem, agentem bezpieki. Wszystko to najgorsze. Dowody?
A, i tu się robi problem. Czyli ubecka wersja historii pisana w aparacie bezpieczeństwa jest całkowicie wiarygodna. Ale nawet to trzeba byłoby znać, żeby coś na ten temat powiedzieć. Jak się nie wie, jak się nie zna, to lepiej siedzieć cicho, bo można się skompromitować. Nie pierwszy i nie ostatni raz. Ten człowiek i te środowiska robią to notorycznie. Maryjan Kowalski jest obrotowy. Obrotowy w tym sensie, że był już praktycznie prawie wszędzie. Ruch Trzeciej Rzeczpospolitej, Unia Polityki Realnej, Ruch Wolności i Praworządność, Kongres Nowej Prawicy, Samoobrona, Obóz Narodowo-Radykalny, Prawo i Sprawiedliwość, Ruch Narodowy, Kukiz 15, Narodowcy RP. 10 organizacji, co najmniej. Jest jeszcze 11. Ruch 11 listopada. Te ruchy są czymś bardzo ulubionym przez Maryjana Kowalskiego. Brakuje to tylko jeszcze rucha Palikota i rucha Biedronia i byłaby prawdopodobnie pełnia szczęścia. Tam jeszcze nie wstąpił, tam jeszcze nie był, ale droga przed nim otwarta. Jest żywotny, więc może. Maryjan Kowalski przypisuje sobie także szczególne zasługi w polskiej historiografii i historiozofii. Otóż uznał, że jest autorem pojęcia, że były dwa powstania warszawskie. Powstanie żydowskie w 1943 roku w getcie i powstanie w sierpniu, wrześniu 1944 roku, powstanie polskiego państwa podziemnego przeciwko okupacji niemieckiej. Oczywiście, gdyby czytał, a gdyby jeszcze czytał ze zrozumieniem albo kogoś zapytał, to stwierdziłby od razu, że takie wypowiedzi nie mają sensu, dlatego że o tym, jak ta historiografia zachodnia i żydowska przedstawiała powstanie w getcie jako pierwsze powstanie warszawskie, a czasami pierwsze i drugie powstanie warszawskie, czyli powstania w getcie, to trwa już od kilkudziesięciu lat i na początku lat 90. pisał o tym profesor Jacek Trznadel, pisałem o tym ja, między innymi w Paszkwilu Wyborczej. Jest na ten temat sporo artykułów, no ale co, żeby się wypowiadać, trzeba coś wiedzieć. Żeby coś wiedzieć, trzeba coś robić. Co trzeba robić? Trzeba się uczyć i rozumieć. Tego oczywiście zabrakło. Natomiast zamiast tego on edukuje swoich uczniów, jeśli takich ma, nieudolnym, jakimś dukającym i bezkrytycznym odczytywaniem przed kamerą wyciągów z Wikipedii, gdzie jest oczywiście wiele pomyłek, wiele kłamstw, wiele przeinaczeń, ale to też trzeba wiedzieć, co odczytać, czy wydukać, a co lepiej pominąć, żeby się nie skompromitować. Pewnie bym o tym w ogóle nie mówił i zostawiłbym go na boku, bo jest to postać marginalna. Po prostu trudno jeszcze brać się za kogoś, komu Pan Bóg oszczędził tych fałd, które powinny być w tej części głowowej i powinny służyć do myślenia, gdyby nie jego jedna szczególna wypowiedź. Otóż on raczył o mnie powiedzieć tak, że jego przodkowie Moich przodków to trzymali w czworakach. No hrabia przez CH, jakie miał latyfundia. Ja nie wiedziałem, że moi przodkowie robili w jakichś dybach u Maryjanów Kowalskich, czy jego przodków. Gdzieś w folwarkach, w czworakach siedzieli, ciężko na jego majątek pracowali. Człowiek, który nie ma żadnych hamulców. Plecie, co mu ślina na język przyniesie, to jest bardzo łagodne określenie, którym się posługuję, ale jeśli hrabia, to tylko i wyłącznie przez CH. Jeśli latyfundia, to niech pokaże gdzie. Gdzie ci moi przodkowie mieszkali i gdzie pracowali na ród Kowalskich. I z których to za przeproszeniem Kowalskich wywodzi się Marian Kowalski. Bo Kowalskich jest wielu i takich rodzin w Polsce jest prawdopodobnie najwięcej, albo to jest druga rodzina po Nowakach, jeśli chodzi o nazwiska. Także mógł mieć latyfundia wszędzie. Co ma, gdzie ma, czym sobie na to zasłużył? A właśnie, geniuszem, błyskotliwością. Jaką? Dowiedziałem się teraz niedawno, że w telewizji Republika w paśmie piątkowym będzie program publicystyczny, autorski Maryjana Kowalskiego. Tam komentator podsumuje najważniejsze jego zdaniem wydarzenia mijającego tygodnia. Jeśli to będzie tak jak do tej pory, czyli dukanie z kartki, co tam znalazłem w Wikipedii, panie, na tego dnia, to ja tu wam tu wszystkim odczytam, czy postaram się wam odczytać ze zrozumieniem, to będzie rzeczywiście program autorski i będzie to program amatorski, czyli satyryczny. Tak pisali historycy komunistyczni, partyjni w Polsce Ludowej. W ślad za tym przyjęła to historia czy historiografia żydowska, pokazując potworne zbrodnie NSZ-owców. Oto dzielny partyzant, który stawiał dzielnie czoło armii niemieckiej, całej potędze III Rzeszy, został zamordowany przez NSZ-owców, czyli de facto polskich nazistów, jak oni to nazywali. I teraz to jest historia z jednej strony i z drugiej strony. Jedna strona nic nie bada, nic nie sprawdza, jeszcze bardziej gmatwa, ukazując to wszystko w straszliwym dla nas świetle.